No źle to wyglądało. Naprawdę źle to wyglądało.
There's a whole lot of women in me, wondering what I mean. I see me, the good, the bad, and the crazy.
Cześć kochani, witam Was ponownie ciepło na kanale Basi To Pasi. Dzisiejszy filmik będzie to brak filmiku. Także dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Buziaki, pa! No dobra, nie, żartowałam. Prima Aprilis, ha, ha, ha. Wiem, to był słaby żart, słaby suchar, ale jeżeli oglądacie mnie nie od dziś, to wiecie, że ja lubię sobie dowcipkować. Tak, dzisiaj mamy pierwszego kwietnia, czyli Prima Aprilis. Skoro już jesteśmy w domu, zostaliśmy w domu, to poróbmy sobie rodzinne psikusy. E, ja już tak mocno Was dzisiaj wkręcać nie będę, poza tym sucharem, który miał miejsce przed chwilą. E, jeżeli chciałybyście mocniejszą wkrętkę, to zachęcam, gdzieś tutaj Wam podlinkuję, pojawi się filmik z zeszłego roku. E, mam nadzieję, że trochę śmiechu też z niego byście miały, albo byście mieli. A dzisiaj przychodzę do Was z bublami. Pomyślałam sobie, że jak pierwszego kwietnia Prima Aprilis, no to największym żartem są chyba kosmetyki, które używałyśmy, które nam się nie, nie, jakby nie sprawdziły i po prostu no, śmiech na sali. Natomiast, żeby ten odcinek był wyjątkowy i żeby jeszcze mocniej Was oderwać od tego, co ma miejsce obecnie w naszym kraju, to postanowiłam nakręcić buble mojej młodości. Także ma, mam nadzieję, że Was zainteresowałam. Od razu mówię, że nie będzie to dużo bubli, nie będzie pewnie ten odcinek jakiś długi, ale mam nadzieję, że powspominacie ze mną, razem ze mną te kosmetyki i też od razu, bo może potem zapomnę, dajcie mi znać, jakie kosmetyki u Was za młodu się nie sprawdziły, co kiedyś kochałyście, a teraz nienawidzicie, bo wiecie, że robiłyście sobie krzywdę, w sensie, że ten makijaż wcale dobrze nie wyglądał. Kochane, przed sobą mam notes, mam ściągę, żeby o niczym nie zapomnieć. Tych bubli będzie dosłownie na palcach jednej ręki. I pierwszym takim bublem będzie to, można powiedzieć, podkład do twarzy. Natomiast nie do końca podkład, a bardziej krem B B, ale o właściwościach podkładu. E, może powiem, o czym będziemy mówić i łatwiej będzie, wiecie, później pociągnąć ten temat. Od razu wspomnę, że wszystkie kosmetyki dzisiaj wymienione, ja ich nie mam fizycznie, ponieważ no, są to buble młodości, więc już wiadomo, że ponownie ich teraz nie kupiłam, także będę Wam pokazywała na przebitkach. A pierwszym takim bublem, moi drodzy, tam, tam jest Rimmel krem B B, B B Cream Matte dziewięć w jednym, S P F piętnaście. Tak, dziewięć w jednym, no po prostu też nie jestem pewna, wydaje mi się, że ten podkład na przestrzeni tych lat, bo on już dosyć długo jest na rynku, gdzieś tam tą swoją formułę zmieniał. No właśnie, mówię podkład, nie mówię krem B B, ponieważ jest to coś, co miało naprawdę dosyć mocne krycie, jak na krem B B.
I co tutaj pisze nam producent, jak w ogóle ten kosmetyk wygląda? Jest to kosmetyk, który ma trzydzieści mililitrów, jest tani, bo kosztuje około dwadzieścia złotych na internecie, z tego co sprawdzałam. I on, moi drodzy, po pierwsze ma niwelować nam pory, ma wyrównywać koloryt, ma zmniejszać wydzielanie sebum, wygładzać skórę, zmniejszać cienie pod oczami, co jeszcze? Zapobiega powstawaniu przebarwień, kryje przez cały dzień. No jeszcze nam umyje samochód, wyczyści mieszkanie i w ogóle wyprowadzi psa na spacer, tak? No bardzo dużo jest tych rzeczy, e, które producent nam obiecuje. Ja tego kremu używałam, e, ponieważ jak większość nastolatek, myślę, borykałam się z trądzikiem. Co prawda nie miałam trądziku, trądziku różowatego, nie, aż, nie było to aż tak mocne, ale ten trądzik się pojawiał, odbierał mi pewność siebie i wiecie, źle się z tym czułam, więc oczywiście jak większość nastolatek nie dbałam tak o pielęgnację, tylko o szpachla. Wszystko starałam się zasłonić. Ja nie chodziłam w jakimś makijażu bardzo mocnym na co dzień, więc od razu Wam mówię, ale używałam dosyć mocnego krycia, jeżeli właśnie chodzi o podkłady, to to rzeczywiście lądowało na mojej buźce i wydawało mi się za młodo, że im więcej, tym lepiej, im ciemniej, tym lepiej, bo przecież jak każdy mi mówi, że jesteś taka blada, wyglądasz na chorą, no to wiecie. To najlepiej jest ciemny podkład sobie e, oczywiście zafundować. E, a wiecie, więc staram się zakrywać te niedoskonałości, także ten krem, który tak jak dla mnie był podkładem, bardzo fajnie się pod tym kątem sprawdzał, tak, bo rzeczywiście wszystko zasłaniał. E, postawmy sobie plusy i minusy tego, e, tego kosmetyku. E, jeżeli chodzi o e, zmniejszanie porów, nie wiem, ja nie kojarzę, nie pamiętam, oczywiście to było wiele lat temu, ale nie pamiętam, żeby coś takiego robił. Jest to kosmetyk, którego w ogóle używałam w liceum, to od razu Wam powiem. Kolejne, wyrównywać koloryt. No jak dla mnie nie wyrównywał kolorytu e, i pamiętam, że tam było chyba tylko kilka odcieni, jedynka, dwójka, trójka, już nie chcę tutaj pomylić. E, jeżeli chodzi o odcień, którego ja używałam, e, to właśnie nie pamiętam jego nazwy, ale to był jakiś jeden z pierwszych odcieni, chyba jedynka i wiem, że on wpadał w pomarańcz i wcale taki jasny nie był, także się nie zgodzę z wyrównaniem kolorytu. Kolejne, zmniejszał wydzielanie sebum. Z tego co pamiętam, to się świeciłam, także też nie. Wygładzał skórę, <laughs> ho, ho, na pewno nie, zaraz do tego wrócimy. Zmniejszał cienie pod oczami. What the fuck w ogóle? Jak podkład czy krem B B może zmniejszać cienie pod oczami? E, czy Wy aplikujecie sobie podkład e, albo właśnie krem B B na pod oczy? Nie wiem, mi się wydawało, że pod oczy to jednak jest korektor. Ale może się nie znam. E, zapobiega powstawaniu przebarwień. No nie kojarzę, żeby ten kosmetyk był jakoś pielęgnacyjnie, tak wiecie, miał jakieś zacięcie pielęgnacyjne. Krycie przez cały dzień. Okej, tu się zgodzę, rzeczywiście krył. Jeżeli chodzi o plusy, to na pewno był to kosmetyk wydajny, bo to pamiętam, może jego się kupowało w takiej tubce, właśnie trzydzieści mililitrów i pamiętam, że na długo, długo mi starczał. Był to kosmetyk, który rzeczywiście bardzo mocno krył i mocno się utrzymywał. Z tego co kojarzę, to rzeczywiście cały dzień był nie do zdarcia, tylko tyle, że gdzieś tam się świeciłam.
Ale rzeczywiście mocno się trzymał. Natomiast co ten kosmetyk robił i dlaczego jest wielkim bublem i bublem młodości? Po pierwsze, oksydował, czyli właśnie jest to kosmetyk, który najpierw go nałożyłyśmy na buźkę, co prawda ten kolor i tak od razu nie był idealny, ale jeszcze po całym dniu e, jeszcze większe odcięcie było, wiecie, od żuchwy, od twarzy do szyi, także pierwszy minus. Po drugie kolor, to wpadało w pomarańcze, naprawdę. No teraz Wam nie będę pokazywała moich zdjęć z czasów młodości, żebyście miały bekę, nie, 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 nie ten odcinek, ale no naprawdę to wpadało w pomarańczkę. Po trzecie, tak się ciastkował. Tak się tragicznie ciastkował i taką pudrowość dawał na tej twarzy, że po prostu no wszystko, cała jakby struktura tej twarzy była widoczna i to, co ja niby zasłoniłam się, cieszyłam, je, mam szpachlę i w ogóle syfów nie widać, to tak naprawdę każdy z tych nieprzyjaciół gdzieś tam, wiecie, te wypukłości były jeszcze większe, jeszcze takie zasuszone, bo ten podkład właśnie tak jakby wysuszał, matujący, więc wiecie. Wysuszał, prawdopodobnie przez to jeszcze więcej wyprysków się robiło, bo po prostu zatykałyśmy sobie te pory, skóra nie mogła oddychać i wiecie, to wszystko wychodziło. Poza tym za młodo, dajcie znać, czy też tak miałyście, że cały dzień w makijażu to im lepiej, im dłużej, tym lepiej. Na imprezy to oczywiście też wiadomo, zdarzały się przypadki, niestety, ja się do tego też przyznaję, że się nie zmywało na noc makijażu, jak była jakaś wielka impreza, albo wiecie, był jakiś, nocowało się poza domem, a był absztyfikant, jak to mówią nasi rodzice, który, który Wam się podobał, no, znany klimat, więc to wszystko było zatkane i po prostu nie mogło oddychać i jeszcze więcej pryszczy się pojawiało. Także jest to pierwszy bubel, nie polecam, dajcie znać, czy korzystałyście z tego kremu, czy nie. Mam nadzieję, że nie i że nie zrobiłyście takiego błędu jak ja. Ze smutkiem muszę powiedzieć, bo jest to nasza rodzima polska firma, mianowicie firma Bell. I tu wielki mój ulubieniec, jeżeli chodzi o lata młodości. Jest to rzecz, którą używałam za czasów liceum, chyba nawet jeszcze za czasów gimnazjum. Multimineral korektor w sztyfcie. Jest to korektor z minerałami. Sam kosmetyk, nie wiem, no ciężko mi Wam jest powiedzieć, czy to jest taki bubel wszechczasów, czy też nie, bo może trzeba po prostu na tego gagatka znaleźć sposób, może ja go nie miałam. Do czego on mi służył? Jest to korektor, który mi służył do zakrycia niedoskonałości, którego używałam na te wszystkie miejsca, jak ustaliłyśmy, trochę ich było, jeżeli chodzi o zaczerwienienia i właśnie jeżeli chodzi o po prostu pryszcze, nazwę to po ludzku. Jest to korektor, który na pewno jest tani, bo jego dorwiecie za około chyba sześć złotych, poniżej dziesięciu spokojnie. I co tutaj nam obiecuje producent? Retuszuje y, defekty cery, to mogę stwierdzić, że okej, powiedzmy, że jako tako tam retuszuje. Nie zatyka porów, jest lekki. Tak, to się zgodzę, to był korektor lekki, pamiętam, taka, on jest w ogóle w sztyfcie, także wiecie, paciacie sobie na dane miejsce, ale miał taką kremową konsystencję. Łatwość aplikacji.
Nie zgodziłabym się. Filtr U V B to super, duży plus. Dopasowanie do koloru skóry. Też bym się nie zgodziła. I teraz tak, co ja mogę powiedzieć, żeby troszeczkę obronić ten korektor? Na pewno był tani, także to jest ten plus, o którym już wspomniałam. I na pewno był dostępny, także firma Bell, czy to na, wiecie, na półkach drogeryjnych stacjonarnie, czy przez internet można zamówić, bo też tak robiłam swojego czasu, czy nawet Bell pojawiło się, ale to po latach, wcześniej chyba nie było. Ma wystawkę, ma swoje szafy w Biedronce, czyli jak najbardziej jest to bardzo mocno dostępna dla nas wszystkich firma. Natomiast tak, jeżeli chodzi o minusy, no to ten korektor po pierwsze jest niehigieniczny, czyli jego wiecie, nie macie żadnej tubki, nie macie żadnej pompeczki, on jest w sztyfcie, ma niby kremową, ale nie aż tak super kremową konsystencję, więc nie da się zrobić w ten sposób, że nie wiem, na palec byście sobie napaćkały i dopiero przyniosły na no na pryszcza, tak? No nie, nie da rady, tak? Musicie bezpośrednio to robić, więc jak to dotknie się do strefy skażonej, że tak powiem, no to będziecie sobie to dalej, wiecie, przekazywały na kolejne miejsca, także to jest ten minus. E, moim zdaniem się odcinał, on miał bardzo jasny odcień, co prawda ja używałam jedynki, nie używałam ciemniejszych, ale mimo wszystko gdzieś tam się odcinał. E, odcinał się też moim zdaniem dlatego, że mimo wszystko nie była to konsystencja płynna, z którą ja po latach właśnie ją odkryłam i się polubiłam, tylko była to konsystencja kremowa, taka w sztyfcie jednak stała. I moim zdaniem takie kosmetyki jednak mają to do siebie, że trochę tej pudrowości zostawiają. No i niestety gdzieś tam się odznaczają i jeszcze bardziej moim zdaniem podkreślają te niedoskonałości. Także na dzień dzisiejszy bym takiego kosmetyku nie używała i jeżeli mnie oglądacie, albo jeżeli mnie nie oglądacie, to Wam powiem, że ja lubię, jeżeli chodzi o niedoskonałości, jak się pojawią, używać korektorów, ale płynnych. Korektorów, które mają szpatułki, ale nie muszę bezpośrednio aplikować, tak mogę sobie na rękę i z ręki. E, korektory, które mają tubkę i mogę z tej tubki sobie wyciskać. No, z takimi dużo lepiej się lubię. Także niestety tutaj miłości po latach nie ma. Lecimy dalej. Kolejny kosmetyk, który chciałabym wspomnieć i firma, o której chciałabym wspomnieć, jest to Oriflame. I tutaj zatrzymamy się też jeszcze przy korektorach, ponieważ jeżeli chodzi o kosmetyk, to dokładniej mówiąc jest to Oriflame korektor rozświetlający z serii The One. Jeżeli chodzi o ten korektor, o jego specyfikę, to on ma dziesięć mililitrów, kosztuje około trzydzieści złotych, za tyle można już go dorwać. Ja miałam odcień ten najjaśniejszy, bo bodajże on był chyba Fair albo Light, coś takiego. I jest to korektor, którego nie używałam na niedoskonałości, tak jak Bell, tylko używałam go jako korektora pod oczy. Czyli na tą strefę pod oczami, delikatną, zacienioną, bo ja już, jak wspominałam w innych filmach, niestety cienie mam genetyczne po mamusi, więc nie bardzo mogę tutaj coś zdziałać pielęgnacją, nie za dużo, tylko raczej mogę coś zdziałać tylko i wyłącznie kolorówką. Także on mi służył do zakrycia tych cieni.
Co tutaj nam mówi producent, co nam obiecuje? Rozprasza światło. Mogę się zgodzić, ponieważ on ma właściwie rozświetlające, rozświetlające, więc jak najbardziej światło rozprasza. Tuszuje niedoskonałości. Nie zgodziłabym się, swojego czasu chyba go przetestowałam też na jakichś, wiecie, nie, nieprzyjaciołach. No i no nie, no, poza tym korektor, jeżeli sam w nazwie ma rozświetlenie, no to na niedoskonałości czegoś rozświetlającego nie dajecie, ponieważ rozświetlenie to od razu wiecie, przykuwa nasze oko, spojrzenie i na to zwracamy uwagę, a jeżeli chodzi o niedoskonałości na twarzy, nie chcemy, żeby ktoś na nie patrzył, tylko raczej staramy się je zmatowić, zasłonić, żeby nie były widoczne, właśnie zmatowić, żeby gdzieś tam się wtopiły w całą skórę, a nie żeby, wiecie, bum, ta świecąca łuna nam się pokazywała, tak, tego dziada i że ho, tutaj go masz, tak, więc no to słabe. E, promienny wygląd. No okej, powiedzmy, że się zgodzę, bo rozprasza światło, więc i promienny wygląd. Lekka formuła, też się mogę zgodzić, lekką formułę posiada. I teraz tak, mogłybyście powiedzieć, że ja się cud, miód, orzeszki, że ten produkt lubię, no bo trochę pochwaliłam, tak, co mu tam obiecuje producent. No okej. Stapia się ze skórą, to się stapiał, to mogę powiedzieć. Tubka moim zdaniem jest higieniczna, także to jest bardzo duży plus, o czym wspomniałam, co nie ma Bell, a co ma Oriflame. Kolor jest ładny, to też muszę powiedzieć, że ten jasny fair, czy tam light, to rzeczywiście ładnie wygląda. Natomiast w ogóle mi się ten produkt nie mm, sprawdzał pod okolice, pod oczami. Ja byłam kompletnie zielona, jeżeli chodzi o ten korektor, to używałam go za czasów licealnych i wiecie, ja wtedy nie byłam aż tak z makijażem obeznana, moja mama nie jest tak obeznana z makijażem i malować się maluje, ale wiecie, gdzieś tam zawsze mądrzejsza od innych, maluje się po swojemu. Zresztą mamy kompletnie inne karnacje, moja mama ma ciemniejszą karnację, nie jest takim bladziochem jak ja, także nie ma tego problemu i nie ma takiej potrzeby, nigdy nie malowała się cieniami, nie maluje się różem, bronzerami i tak dalej, i tak dalej, raczej podstawę makijażu, czyli podkład, korektor pod oczy, tusz do rzęs i tyle. Natomiast u mnie, wiecie, no ja nie miałam się od kogo tego nauczyć i wydawało mi się, że kurczę, jeżeli moja mama, a wiadomo, grubo starsza ode mnie, używa korektora rozświetlającego, to to też jest kosmetyk dla mnie, tak? I ja też będę sobie taki kupowała. No i kupowałam sobie taki kosmetyk, okej, dla mojej mamy to służy i się sprawdza, no bo wiadomo, zmarszczki, nie zmarszczki, ta skóra jest, wiecie, dojrzalsza, więc rozproszenie tego światła się przyda. Natomiast dla mnie, no, kiedy mam te cienie, one są widoczne, okej, rozświetlający może być, ale jednak jakieś tam krycie by się, by się przydało. A jeżeli chodzi o ten korektor, to niestety on nie krył, wszystko się tutaj przebijało, jeżeli chodzi o jego, wiecie, formułę, wszystko spod spodu było widać. Po drugie, nie dawał się budować, czyli niestety tutaj warstwa po warstwie, jakbyście dołożyły sobie szpachlę, no to to też nic by Wam nie wniosło, nic by Wam nie dało. Można powiedzieć, że ten korektor jest tak lekki, że aż za lekki, tak? Dobrze, i przechodzimy już do ostatniego bubla mojej młodości. Tak, tak jak powiedziałam, nie ma tego dużo, tylko cztery buble, także teraz będzie ostatni. I powrócimy sobie do początkowego tematu, o którym wspominałyście. Przepraszam, że będę nudna dzisiaj, tylko jakieś podkłady i korektory, no ale wiecie, tak jak powiedziałam, ja za młodu nie bawiłam się za bardzo aż tak mocno w makijaż oka, znaczy malowałam się, ale wiecie, Po swojemu i to raczej była wina mojego sposobu malowania się niż produktów, także taki odcinek, jak chcecie, to też Wam nagram makijaż mojej młodości, błędy mojej młodości, jak się malowałam. Dajcie znać w komentarzach, jeżeli coś takiego chcecie obejrzeć. Natomiast dzisiaj się skupiamy głównie na produktach. No i najczęstsze moje błędy to właśnie tyczyły się korektora, doboru korektora i doboru podkładu. Wspomniałyśmy już o kremie B B, ja teraz wspomnę o podkładzie, a o czym będzie mowa? Moje drogie, Maybelline Dream Matte Mousse, czyli lekki podkład w formie pianki. Myślę, że ten podkład znacie, on chyba cały czas jest na rynku. Jest to podkład, którego używałam już za czasów studenckich i nawet jakiejś tam pracy. Podkład, z którym jedna z koleżanek mnie zaznajomiła, zaznajomiła, stwierdziła, o wiesz Basia, fajny, fajny, też sobie kup i tam jeszcze pomagała mi dobrać kolor. Jeżeli chodzi o jego pojemność, to ma bodajże osiemnaście mililitrów, kosztuje około dwadzieścia zeta, także za tyle można go dorwać, też niedrogi. I jeśli chodzi o odcień, jaki ja miałam, to miałam dwudziestkę, bo to też sprawdziłam w internecie, Cameo. Czyli jak cameo, to nie wiem, czy to miał być taki ala wielbłądzi? Camel? Cameo? Nie wiem. Nie wiem, co autor miał na myśli, ale w każdym razie tak się nazywa ten odcień. Dobrze, i co tutaj nam obiecuje producent? Producent daje nam znać, że w słoiczku produkt wydaje się ciemniejszy niż na twarzy, także lepiej wziąć coś ciemniejszego, bo na twarzy to wyjdzie jaśniej. I teraz jak ja się do tego mam? Po pierwsze namówiła mnie na ten podkład koleżanka, a wiecie, za kolejnym takim błędem młodości, właśnie myślę, że bublem, niekoniecznie kosmetycznym, ale w ogóle takim ogólnikowo bublem, który prowadzi do bubli kosmetycznych, jest to, że słuchamy poleceń koleżanek. I zapominamy o tym, że jeżeli coś się powiedzmy Małgosi czy Krysi sprawdza, to niekoniecznie Basi też się musi sprawdzić. Wypadałoby najpierw Małgosie czy Krysie zapytać, jaką mają cerę, wiecie, z czym się borykają i czego oczekują od kosmetyku, zanim my zaczniemy używać czegoś z ich polecenia. Ale no, powiedzcie szczerze, któraś z Was o tym myślała za młodu? Ja nie. Także kto coś tam miał i stwierdziłam, o, fajne, to ja też to muszę mieć, a nie w ogóle nie interesowałam się, jaki to ma skład, to, to już w ogóle zapomnijmy, ale nie interesowałam się, jaką to ma cerę, do czego to jest, czy mi jest mat potrzebny, czy mi jest niepotrzebny, tylko mat był popularny, to było modne, więc matujące rzeczy się kupowało, tak, produkty. Okej, jak, ja, jak się ma rzeczywistość do tego, co obiecuje producent? Doskonałe krycie, zgodzę się, to mur beton, rzeczywiście ten mus miał bardzo mocne krycie, to pamiętam, to się zgodzę. Niezawodny mat. Nie jestem w stanie Wam powiedzieć, czy tak, czy nie. Nie pamiętam, czy skóra mi się jakoś mocno świeciła. Wydaje mi się, że no powiedzmy pół na pół, więc może powiedzmy, że okej, dla producenta niech mu będzie. Komfort noszenia. Moim zdaniem nie. Utrzymuje się wiele godzin. Nie. Wygładza cerę. Na pewno nie. Nie czuć go na twarzy. Okej, nie było go czuć. Aksamitny wygląd. Nie. Delikatnie kryje niedoskonałości. To bym powiedziała, że nawet mocno on krył niedoskonałości, także producent tutaj w siebie nie wierzy. Był to podkład, który naprawdę bardzo mocno zakrywał Wam jakieś niedoskonałości, syfki, nieprzyjaciół. Delikatna konsystencja.
W, w słoiczku tak, na twarzy nie. E, wydajność nie był wydajny. E, twarz świeża i naturalna, <laughs> oj nie. E, jeżeli chodzi o plusy tego kosmetyku, to tak jak już powiedziałam, krycie miał, mur beton, to można się zgodzić. E, zasłaniał nawet duże niedoskonałości, no i na pewno był tani, także to były plusy. Natomiast dlaczego ja się pluję o ten podkład i co mi się w nim nie podoba? Po pierwsze, kolor ciemniał, czyli wcale nie było tak, jak tutaj producent nam mówi, że w słoiczku jest ciemny odcień, to będzie jaśniejszy na buzi, ale co z tego, jak to potem i tak oksyduje i ciemnieje. Po drugie, pudrowość. No to, co było najgorsze w tym pokładzie, podkładzie, to po prostu pudrowość, to takie ciastkowanie się, no masakrycznie to wyglądało, ten sam problem co w kremie B B od Rimmela. E, Słoiczek, nie, niehigieniczna forma, no bo moje drogie, no jasne, możemy mieć jakieś szpatułki, nie szpatułki, ale umówmy się, za młodu, która z nas się w coś takiego bawiła, po prostu paciało się tym paluchem, czysta ręka czy nieczysta, znaczy no dobra, powiedzmy, że czysta, umyta. Ale wiecie, zawsze coś tam chwycicie, nawet za głupi telefon, czy długopis, żeby coś zapisać, nie wiem, w notatkach, czy lekcję odrobić i już ta ręka się jakoś brudzi, więc no nie jest to jakaś taka najbardziej higieniczna forma. I właśnie, dlaczego on moim zdaniem nie był taki super trwały i tak dalej, nie był wydajny, ścierał się. Był to podkład, który pamiętam, że rzeczywiście mocno się ścierał, jeżeli żeśmy zrobiły tak, to właściwie cały podkład zostawał Wam na piąstce, więc to naprawdę no, no, no nic fajnego nie było, także nie. Jak sobie wspomnę, śmieszna ta konsystencja, bo to taka pianka, trochę to takie zabawne, wiecie, że o, piankowa, ale mówię, ani nie był wydajny, bo dosyć szybko musiałam dokupywać kolejne słoiczki, ani koloru nie miał jakiegoś pięknego do skóry, ani się ładnie nie wtapiał, w ogóle się nie wtapiał, osadzał się na tej twarzy i co z tego, że Wam zasłonił te wszystkie niedoskonałości, jak to wszystko było, wiecie, takie no widoczne, tak? Po prostu, no źle to wyglądało. Naprawdę źle to wyglądało. Dobrze, kochane, i to był cały ten odcinek. Strasznie się wygadałam, przegadałam, powspominałam z takim troszeczkę sentymentem do tego, jak to wyglądało za młodu. I powiem Wam szczerze, że gdyby te, wtedy mi ktoś powiedział, że jest źle, to na pewno bym to zmieniła. Ale no, czasy młodości rządzą się własnymi prawami, nasze czasy, te powiedzmy lata dziewięćdziesiąte, no to wiecie, ja jestem z lat osiemdziesiątych, ale lata, o których Wam mówię, to były końcówka dziewięćdziesiątych, właściwie nie, co ja gadam, też wtedy się nie malowałam, więc raczej lata dwutysięczne, także było jak było. I co? Każdy orał jak, jak mógł, ale jak to się mówi, każda potwora znajdzie swego amatora, więc jak widać udało mi się męża znaleźć, także nie wiem, albo się podszkoliłam w tym makijażu, mam nadzieję, albo po prostu rzeczywiście każda z nas kogoś dla siebie znajdzie. Mam nadzieję, że dzisiejszym filmikiem Was rozbawiłam. Jeszcze raz bym poprosiła o, e, o to, żebyście dały znać w komentarzach, jakie są buble Waszej młodości, co Wam się, co kiedyś kochałyście, a co definitywnie teraz byście do tego kosmetyku nie powróciły, bo wiecie, że był fatalny, był beznadziejny. Czekam na te komentarze. Oczywiście lajkujcie, jeżeli filmik Wam się podobał. Ściskam Was mocno, zachęcam do subskrypcji i co? Widzimy się za kilka dni w następnym odcinku. Buziaczki, pa pa!